To były pierwsze takie ćwiczenia w Polsce. Strażacy, ratownicy i wolontariusze brali udział w wielkich poszukiwaniach dwójki dzieci, które zaginęły w lasach na Mazowszu. Akcja była niezwykle potrzebna, bo właśnie wiosna i lato to czas, gdy dzieci giną najczęściej. Michał Kwiatkowski.
Proponuję, żeby dwie osoby wysłać lewą stroną i dwie osoby prawą stroną.
Dookoła bagna. Lasy przylegające do północnych rogatek Warszawy nie są może przepastne, ale zdradliwe.
Są przez miejscowe nadleśnictwo wykopane doły retencyjne, mniej więcej trzy cztery metry głębokości, całkowicie w chwili obecnej zalane.
Ratownik musi stąpać ostrożnie, prawie jak saper.
Gruba zwierzyna w lesie jest jakaś?
Teoretycznie tak.
Sidła jakieś, coś tego?
Tego nie wiemy.
W ogóle wiadomo tyle co nic. Matka zgłosiła zaginięcie dwojga dzieci.
Jak były te dzieciaki ubrane?
W międzyczasie będą podawane kolejne, w międzyczasie będą podawane kolejne szczegóły.
Jaki, jaki mają wzrost, ile waga, jak co tego? Jasne.
Tak realistycznych ćwiczeń jeszcze w Polsce nie było. Zaginieni nie byli wirtualnymi punkcikami na mapie G P S. W las puszczono prawdziwe maluchy.
Nie bałam się, bo dzieci były przygotowane, chciały, a poza tym były pod opieką dorosłych.
Wtajemniczeni wiedzieli, pod którym drzewem siedzą, są granice realizmu.
Ruszamy.
To był najważniejszy test sprawności służb ratunkowych przed wiosenno-letnią falą zaginięć.
Najczęściej one wynikają z nieadekwatnej opieki rodziców. W momencie, kiedy rodzic zostawia dziecko pod opieką starszego rodzeństwa albo zostawia pod opieką osoby niedołężnej, niepełnosprawnej, starszej.
To najczęstsza przyczyna zaginięć najmłodszych.
Co roku poszukujemy około stu pięćdziesięciu dzieci w wieku do siedmiu lat.
Starsze o wiele częściej uciekają niż gubią się. Wieczorne poszukiwania były z powietrza i z ziemi. Z nosem bardzo blisko ziemi. Szkolenie tych psów trwało dwa lata. Najtrudniej było je oduczyć od szczekania z radości odnalezionego.
Ale szczekanie wywołuje strach, strach. Nasze psy jak znajdują kogoś, jak ktoś śpi, to nawet się nie obudzi, nawet nie wie, że został znaleziony.
Po trzech godzinach poszukiwań sukces. Pies podjął właściwy trop.
Przeszli obok nas ratownicy, ale nie zauważyli mnie. Lecz później zawrócili i wtedy mnie zauważyli.
Dzieci były wystraszone na niby, ale wymarznięte naprawdę.
Ciepło jest? Okej.
Michał Kwiatkowski. Wydarzenia.